Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was 4 lipca, poniedziałek, nowy tydzień, nowe możliwości, a zarazem nowe obowiązki. Przywiozłem dzisiaj, wracając ze służby, drewno z tartaku, które bardzo szybko przygotowali. Także przyjechał do nas materiał, który wykorzystamy do przedłużenia, do budowy wiaty. Za chwilę Wam to wszystko pokażę. Także będziemy się tym zajmować. Mamy też jeden samochód do naprawienia, także będziemy go przygotowywać do przeglądu. Oczywiście będziemy też zajmować się takimi tematami rolniczymi, czyli ogarniemy i będziemy przygotowywać sobie stodołę z Kamilem, jak starczy czasu. To Wam wszystko dzisiaj będę chciał pokazać na filmie. Będzie to taki luźny vlog, także nie nastawiajcie się tutaj na jakieś fajerwerki w tym odcinku. A tutaj będziemy właśnie sobie murować. Fajnie to zrobiłeś.
Nie, mam pospawane.
Kurde, ale konkretnie to zrobiłeś. Jeszcze gorące widzę, aż się poparzyłem. No i tutaj będzie przedłużenie tego wszystkiego. Także tutaj będziemy sobie działać i zobaczycie efekty już wkrótce. Także Boguś tutaj przygotował, tak jak miał to wykonać, tak to wykonał. Będziemy skuwać beton, wstawiać tutaj stopy i zamurujemy to. Idziemy ściągnąć te drewno, Kamil, tak?
No.
Ściągniemy drewno, musimy wziąć beczki, weźmy beczki. Potem podstawimy tam tą maździnę na warsztat i będziemy też ją robić. I tyle, nie? I powoli działamy. Gdzie są te beczki w ogóle? On gdzieś tu ma je schowane? To patrzysz, czy tam płatność weszła, czy nie?
Nie, patrzę te.
Części do samochodu?
Jaki akumulator powinien tu być według tego?
No a jaki tam jest?
62.
No według gabarytów tam zobacz, czy nie? A jak wejdziesz na jakąś stronę z akumulatorami, co produkują, nie? Jest coś takiego jak z oponami, czy tam z innymi częściami, że wpisujesz model auta i ci pokazuje, jaki masz mieć akumulator?
No szukam.
Dobra, może ubierzemy kamerkę na głowę i będziemy sobie działać powoli. A masz łapę nabitą. To tak, to tutaj, a tamte damy na te beczki mniejsze. No.
To 3 mieliśmy brać.
Z kupniaka w dupaka dostaniesz.
Ten akumulator zaraz zamówię to.
No, jak wiesz jaki, to pasuje. W miarę tani.
Będzie płakał, że to wszystko.
Dobra, ja idę po linkę i wyciągnę kłada.
Tym moim weź wkładem.
Nie, tamtym wezmę.
On ma tą linę zaczepianą.
To po linkę tu pójdę wtedy, a kłada... Chyba że tym twoim, jak już tu stoję, to... Otwory wymierzone, wykopane. Jeden. Tutaj druga sztuka. Mam nadzieję, że cementu starczy, bo Boguś mało kupił. I troszkę się ciepło robi. Trzeba przyspieszyć troszkę robotę. Kamil robi trafika, ja mam przygotowany już prawie beton. Jeżeli chodzi tutaj o moje proporcje, to dwa worki cementu i 50 łopat piasku. Tego się ogólnie trzymam. Będzie około 4 taczki gotowego wyrobu. Także ja już idę po taczkę i będziemy powoli przystępować do zalewania. Myślę, że za chwilę tata przyjdzie, pomoże i będziemy osadzać stopy. O, taczka jest tutaj. Sobie ją weźmiemy od razu.
I będziemy wylewać. Podstawy słupa już zalane, jak widzicie. Oczywiście, tak jak myślałem, Boguś kupił za mało cementu i niestety nie mogłem już wyrobić więcej towaru. Zawsze wolę, żeby było to mocniejsze niż sam piasek, jak to tata lubi w zwyczaju robić. No i po prostu zabrakło, także trzeba będzie kupić, ale to nie szkodzi, doleje się. Teraz szlifujemy drewno. Tata już w sumie leci z pierwszą belką. A ja działam przy Maździnie, także będziemy brali się za mycie samochodu. Nie wiem, co tu się wydarzyło, zobaczcie, jak to wygląda. Mazdę mamy umytą. Zweryfikowałem części, które trzeba kupić, zostały już zamówione, czyli tutaj w tym samochodzie będzie robiona podstawa. Auto ma być jezdne na wakacje, ma przejechać te wakacje bezawaryjnie. Mamy około 12 dni na ogarnięcie samochodu. Oleje, akumulator, bo tutaj całkowicie ten akumulator padł, także został też on zamówiony. Kamil będzie przystępowywał właśnie do odkurzania, później będzie kompletne pranie tapicerki, bo też jest tam troszkę wnętrze zagrzybiałe. Będą sprawdzane hamulce, będą zweryfikowane właśnie jeszcze klocki hamulcowe, rozruszane wszelkie mechanizmy, bo auto stało prawie rok czasu, także będziemy chcieli je przygotować jak najlepiej. No i przede wszystkim do przeglądu, bo auto nie ma przeglądu, także jak ogarniemy je na 100%, pojedziemy na przegląd i oddamy auto pachnące, czyste właścicielowi. Ja tutaj impregnuję drewno, tata mi je tutaj przygotowuje.
Co dużo ci zostało jeszcze? Cześć, siadaj. Łapa. Świetnie. Ty to jesteś fajny pies, co? No to tak, Kamil odkurza. Mamy koło godziny 21. Ja wszystkie belki pomalowałem, także wszystko jest fajnie przygotowane. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Także dzień fajnie zakończony. Dużo dzisiaj zrobione. Polecimy sobie, zrobimy jeszcze obejście pól. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda na polach.
Nie zdradzaj tego patentu.
Co?
Nie zdradzaj tego patentu.
Jeszcze nic nie pokazałem, nic nie powiedziałem. Nie będę nic mówił. I to jak idzie?
Jakbym miał dawno zrobione.
No i drodzy, my będziemy się żegnać. Zrobiliśmy sobie mały objazd pól. Zobaczyliśmy, jak to wygląda. Tragedii nie ma, rewelacji też nie ma, także na pewno nie ma co narzekać. Trzeba być zadowolonym, cieszyć się z tego, co jest, zawsze mogło być gorzej. I tym akcentem krótkiej wieczornej przejażdżki po pracy żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.